Jak ja w zakręt sto trzydzieści... Jak mną rzuca. Weź sobie lepszą ciężarówkę, lepiej zakup. Nie jest do dupy. Słyszysz trąbienie? A, to znaczy, że jesteś blisko. Dobra, to można jechać. sto czterdzieści. Czekaj, sto pięćdziesiąt na liczniku, sto pięćdziesiąt jeden, dwa, trzy, cztery. O kurde, tu jest ten zakręt, co wyglebiłem. <laughs> Nie. Yy, Wicia, powiedz mi tak, który masz level? To dawaj teraz robimy zlecenie, ale tak na poważnie, normalnie. Wbijesz sobie level.